Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie na moim kanale. Jak mówiłem, tak właśnie robimy. 20 pudełek się uzbierało, jest 20 sztuk dużych skrzynek, więc zrobimy sobie opening. Opening dosyć ciekawy, ponieważ to nie są skrzynki oczywiście od WG, więc nie będzie tutaj 200 takich skrzynek, ale zobaczymy, co uda mi się wylosować z tych 20, które mam. Od razu wam mówię, że może być średnio, jeśli chodzi o czołgi premium, ponieważ wszystkie, jakie są w tych skrzynkach, mam niestety, albo stety, więc raczej szykuję się na dosyć sporą liczbę golda. Jak widzicie, mam sztuk 614 tego złocisza. Zobaczymy, jak będzie po 20 skrzynkach, jakie otworzę. Oczywiście też liczę, że będzie już 10. poziom atmosfery. Na co liczę, jeśli chodzi o skrzyneczki? Przede wszystkim, oprócz golda oczywiście, najbardziej mi zależy na skórkach. Chciałbym te skórki wygrać, mam nadzieję, że przynajmniej z tych 20 paczkach przynajmniej jedna, dwie skórki mi się trafią. Jak nie, trudno. Może kiedyś będzie okazja jakoś się zakupić sobie odpowiednio za normalną kwotę. Na razie zobaczymy, czy się uda cokolwiek wylosować z tych skrzynek, które mam. Oczywiście Wam dziękuję wszystkim, którzy wysłali mi te skrzynki. A było z tych osób sporo. Po 3 sztuki, 3 razy po 3 sztuki i jedna sztuka, uwaga, za 11 tych skrzynek, czyli za 80 zł, więc ktoś miał gest. Kto wie, ten wie, czyli bardzo dziękuję tym osobom. I myślę, że taki właśnie opening, myślę, że będzie dosyć bardziej sympatyczny niż otwieranie 200 skrzynek pod przymusem WG. Więc zobaczymy, co tam mam w tych skrzyneczkach. Zaczynamy opening 20 skrzynek. 20 skrzynek od WG. Oj, nie to kliknąłem. Oczywiście nie chcę kupować, chcę otworzyć. Chcę otworzyć skrzynki. Piękna animacja. Rutu tutu, rutu tutu. Mikołaj leci. Ma pełno skrzyneczek dla mnie. Zobaczmy, co tam w tych skrzynkach mi się uda wylosować. Ale pipnął. Dobra. Mamy 6 noworocznych, 11 pudełek bożonarodzeniowych i 3 pudełka magiczne. Nie mamy chińskiego. No trudno, może się uda bez tego chińskiego. Zaczniemy sobie od czego? Od tych trzech może, od tych trzech pudełek magicznych z animacjami, bo nie tylko 20, więc można sobie tutaj spokojnie przeżyć to z tymi animacjami. Więc pierwsze pudełko, co tam w tym pudełku wylosowałem? Pyk, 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 animacja. I co tam jest w tym pudełeczku? Uwaga, uwaga! Od razu czołg premium, proszę bardzo. Od razu czołg premium <laughs> wylosowałem w pierwszym pudełku. KW220. Za to dostałem 1500 golda, więc myślę, że spoko, to miejsce w garażu i jest piątotierowa ozdóbka. Myślę, że też bardzo fajne. Następna skrzynka. Co tam w tej skrzyneczce będzie? Kolejna skrzynka, druga z trzech.
Druga skrzyneczka, ozdoby i jest, proszę Państwa, mam skórka. Skórka na T57 Heavy. Bardzo fajna, chyba najfajniejsza z tych skórek, które są. Oczywiście wszystkie mi się podobają, no ale Heavyczek taki najbardziej wzorowany na wojnie z Wietnamie, na wojnie z Wietnamie. Bardzo, bardzo fajne. Strasznie mi się podoba. Super, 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 super. Kontynuuj. Więc mamy styl, mamy golda, mamy piątotierową ozdóbkę i czwartotierową ozdóbkę, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. I ostatnia skrzynka z tego rodzaju. Zobaczmy, co tam jest. Na razie jest fajnie, na razie mi się podoba. Dzień premium i 250 golda. Jest spoko. Tak jest, dziękuję bardzo. Lecimy teraz do sześciu skrzynek. Sześciu skrzynek z, jak to się nazywa dokładnie? Noworocznych pudełek. No dobra, zobaczmy, co tam ruskie dla mnie przygotowali. Pierwsza skrzynka od Rusków, co tam w niej wypadło? Dzień premium i 250 golda, oczywiście ozdoba piątotierowa, myślę, że spoko. Tych dni mam troszeczkę, więc zawsze się przyda kolejny. Druga skrzyneczka, co tam wypadło z tej skrzyneczki? Jeden dzień premium, 250 golda i piątotierowa ozdoba oczywiście. Trzecia skrzynka, już połowa będzie otwarta. Zobaczmy, co tam ciekawego wypadło. 3 dni premium. 3 dni premium i 250 golda. Też spoko. Czwarta skrzyneczka. Co tam jest? Co tam jest ciekawego w tej skrzynce? 100 tysięcy kredytów i 250 golda. To jest chyba najgorsza, jaka może być kwota tych kredytów. No to jest strasznie nikła wartość, ale 250 golda wiadomo musi być jako skrzyneczka. I chyba ostatnia z tych noworocznych. Co tam ciekawego ma dla mnie Wargaming? Czołg premium po raz kolejny KW220 padło moim łupem, więc myślę, że dwa razy KW220. No szkoda, że ósemek nie było, ale zawsze coś. A nie, jeszcze jedna skrzyneczka, jeszcze jedna skrzynka. Co tam mamy w tej ostatniej skrzynce? Zerknijmy sobie. I co tam jest? Co tam jest? To niewiele jest, jeden dzień premium oraz 250 golda. Świetnie, więc na razie jestem w sumie do przodu. Podoba mi się dwa razy KW220, styl to jest najważniejsze, więc zobaczmy sobie ostatnie skrzyneczki. Tym razem 11 sztuk pudełek bożonarodzeniowych. Zobaczmy, po 5 nie, będziemy otwierać pojedynczo oczywiście, nie będziemy psuć sobie tutaj atmosfery. No i co tam jest w tym pierwszym pudełeczku? Co tam mi WG przyniosło? 500 golda. Myślę, że nawet nie ma tragedii. Drugie pudełko. Co tam WG mi tutaj da? Aby było hojnie. Oj, oj, oj. Trzeci raz KW220. No mam tutaj dosyć farta, jeśli chodzi o ten czołg radziecki. Trzeci raz zostaje ten pojazd. No cóż, no dobra, no zawsze się gold przyda dodatkowy.
Kolejna skrzyneczka. Co tam ciekawego będzie w niej? Uwaga, uwaga. Jeden dzień premium, 250 golda. Myślę, że nawet przyjemnie. Czwarta skrzynka, już prawie połowa nam tutaj zeszła. Niewiele. 500 golda i oczywiście piątotierowa ozdoba, więc myślę, że nie ma tragedii. To jest chyba szósta? Piąta albo szósta? Piąta chyba skrzynka. Co w tej skrzynce jest? Jeden dzień premium, 250 golda. Na razie mamy 3 razy KW220. To jest ciekawe. Ciekawe. Ósemki jeszcze nie trafiłem. Tym razem jeden dzień premium i 250 golda. Przydałby się jeszcze jedna skórka, na przykład na Batchata byłoby fajna. Bym się nie obraził do tego Batchatiliona. O, będzie więcej. Czwarty raz KW220. No co jest z tymi skrzynkami? Czwarty raz dostaję KW220. Chyba gra na siłę chce, żebym miał ten czołg w garażu. Ja go mam, ja go mam, nie musicie mi cały czas wpychać tego pojazdu. O, po raz kolejny, to tym razem Turan. Turan droższy troszeczkę niż KW220, więc zaraz zobaczymy. Jeszcze mamy 3 skrzynki, może jakiś jeszcze mi się tutaj trafi fajna skórka. No liczę na te skórki, no na te skórki najbardziej liczę. No, będzie coś więcej? M4 Improved, więc na razie tylko te piąteczki, niskie tiery mi się trafiają. No to spoko, przynajmniej mamy coś więcej niż KW220 razy 4. Więc czwórka, Turan oraz M4. O, i Szymon Klaus. Na niego też liczyłem, bardzo fajnie. Dosyć potężny załogant. Zobaczcie, mamy tutaj bije oraz od razu żaróweczkę. I ciekawe, czy ten pierwszy perk jest już wyćwiczony, czy musimy do niego wbić, więc zobaczymy. I ostatnia skrzynka, żeby była skórka. A nie, nie chcę się jeszcze werbować, kolego, jeszcze cię nie chcę werbować. Ostatnią skrzynkę mi, nie psujcie mi tutaj tej radości z tego otwierania. Ostatnia skrzyneczka, uwaga, i co z niej wypadnie? Skórka może? Będzie skórka? Jakaś skóreczka, proszę? No nie będzie skóreczki, szkoda. 100 tysięcy kredytów, 250 golda. Więc myślę, że nawet spoko. Więc teraz sobie szybko zrobimy podsumowanie, co tam mi wypadło z tych skrzynek. Już jesteśmy w moim magicznym Excelku. Takie szybkie podsumowanie, co tam udało mi się zdziałać. Tu oczywiście macie skrzynki magiczne, było ich 3 sztuki. Noworoczne pudełka, było ich 6, no i oczywiście najwięcej bożonarodzeniowe, sztuk 11. Na to oczywiście, że w danej skrzynce tej rzeczy nie było. No i tu macie mniej więcej, jak to wygląda. Jeśli chodzi o ozdoby, w każdej skrzynce miałem ozdobę z 5-tierową. Najlepszą była druga skrzynka magiczna, ponieważ tam drugą ozdobą była ozdoba czwartotierowa, więc myślę, że spoko. Reszta tak jedynki, dwójki, raz trójka się trafiła, więc tutaj akurat szału nie ma. Co do podsumowania całości.
Złota, takiego czystego złota, jakie dostałem z tych skrzynek, z tych 20 skrzynek, to jest wartość oczywiście 6000, znaczy oczywiście, może nie oczywiste, ponieważ czasami było tego złota 500, w zależności co tam się trafiło w tej skrzynce, więc ale głównie oczywiście wartości 250 sztuk złota. Tych 500 było raz, z tego co widzę, 2, 3, 4. 4, jeśli dobrze policzyłem, 4 500 trafiłem w tych skrzynkach, reszta to 250. No i oczywiście trafiłem kupę czołgów, <laughs> powiedzmy, 4 razy KW220-2, 4 razy, raz Turan, 3 PT oraz M4 Improved. W sumie 6 pojazdów, żaden z nich nie był poziomem 8, więc to mnie troszeczkę martwi. Ósemek ani wyższych poziomów nie trafiłem, w sensie wyższych niż te tutaj oczywiście, więc szkoda, liczyłem na jakiegoś Skorpiona, liczyłem na 25, oczywiście jeśli chodzi o ekwiwalent w złocie, właśnie, ekwiwalenty, oczywiście te czołgi przeliczyłem sobie na złoto i za te 6 pojazdów dostałem 9450 złota. W sumie z tych skrzynek zarobiłem ponad 15, prawie 15,5 tysiąca golda. Myślę, że spoko. Dodatkowo 10 dni premium oraz 200 kredytów plus inne nagrody, czyli T57 skórka, co mnie bardzo cieszy, chociaż chciałbym mieć wszystkie skórki zdobyć, ale jedna zawsze przynajmniej dobra. No i oczywiście załogant Szymon Klaus padł moim łupem i czeka, aż go zwerbuję do jakiegoś pojazdu. 15,5 tysiąca golda, 5, 6 pojazdów niższego tieru, 10 dni premium. Czy to jest warte? Ile na te skrzynki poszło? 80 plus 3 razy 20 to jest 60, 140 ponad, to powiedzmy 150 zł. 150 zł. Za 150 zł dostałem 15,5 tysiąca kredytów, przepraszam, złota oczywiście, 10 dni premium, 6 czołgów, co oczywiście nie musiało być w tych skrzynkach, skórkę załoganta oraz 200 kredytów tysięcy. Więc myślę, że deal jest słaby, ale nie o to oczywiście chodzi. Tutaj chodzi o samo otwieranie tych skrzynek. No i też, no niestety, to jest hazard, więc jedni mogą mieć szczęście, inni nie. Ja nie wiem, czy miałem szczęście, czy nie. Mi to się akurat podobało. Fajnie tak poczuć troszeczkę tej żyłki hazardowej, ale oczywiście co za dużo to niezdrowo. Pamiętajcie, nie kupujcie tego na potęgę tych skrzynek. Tak dla zabawy można sobie za dwie dyszki na święta otworzyć, ale raczej nie przesadzamy, ponieważ nagrody i tak nie są jakieś super mega. Oczywiście każdy chce Defendera, każdy chce IS-3A. No ale pamiętajcie, że to są tylko piksele i te pieniądze do Was już nie wrócą w żaden sposób, więc lepiej sobie wydać tą kasę na coś bardziej przyjemnego, na coś bardziej przyziemnego, niż pakować to w grę wideo. Ale oczywiście, jeśli ktoś traktuje WOTA jako hobby, czytaj Barula przykładowo, to oczywiście dla niego wydanie takich pieniędzy nie będzie żadną stratą, ponieważ inwestuje w swoje zainteresowania. Ok, teraz tylko szybko sobie przejdźmy jeszcze do garażu. I oczywiście zobaczmy, czy udało mi się zdobyć 10. poziom Atmosfery świątecznej. Oj, sporo tego jest. Zobaczmy. Dobra, tu powinien mieć jakieś czubki. Który bierzemy czubeczek? Czapeczkę Mikołaja? Może być. Niech będzie czapeczka Mikołaja. Potem sobie to pozmieniam, już teraz nie będę was tym zanudzał. Tu będą oczywiście bałwanki. Kolejna ozdoba, niech będą takie złote łańcuszki. Teraz lampeczki złote. Tutaj coś powinno być, jeszcze piąteczka. Tak, oczywiście będą cukiereczki. O, chyba wpadł kolejny poziom, tak, już siódmy. Siódmy poziom mamy zaliczony, więc to jest spoko. Co mamy? Zniżki oczywiście i parę ciekawych rzeczy. Tu będą oczywiście cukiereczki, niech będą. W tym miejscu zrobimy, takie gwiazdki, są bardzo ładne, czemu by nie. I już jest poziom? Wpadło? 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 Nie, dwóch zabrakło, kurde. Dobra, kolejny raz bałwanki, a niech będą. I mamy wbity kolejny poziom, tym razem ósmy. Ósmy już jest na, jeśli chodzi o atmosferę, nowy poziom świątecznej atmosfery. Tym razem zniżka, zniżka, zniżka i jest załogantka Jaćka Jolka. Kto te nazwy wydawał, Boże Święty? Zmieńcie tą firmę od tłumaczeń, bo to jest istna tragedia. Tu będzie ciuchcia, a tutaj będzie lampeczka. I mamy choineczkę na fula. Bardzo fajnie. Kuchnia polowa. Co tam w kuchni polowej? Mamy piąteczkę. Wspaniały świąteczny posiłek. A niech będzie. Maszcie, cieszcie się tym wszystkim. I oczywiście kuchnia polowa też jest. Żelazny kucharz. Jak to ładnie brzmi. I wbity dziewiąty poziom. Wbity dziewiąty poziom, bardzo fajnie. Chyba się uda wbić tą dziesiątkę. Chyba się uda. No zaraz się przekonamy. Dziewiąty poziom, co tam mam nagrodę? Oczywiście zniżka i to wszystko. A, miejsce w garażu. Też spoko. Rzeźba. Co tam mamy rzeźbę? Mam taki zameczek tutaj. O, tu jest czwórka, więc tutaj muszę sobie upolować lampeczki, ale tu mam piękny czołg. O, nawet tu ładnie wygląda. Jakie to jest chyba jakieś działo samobieżne z tego co widzę. Z dwoma działami, z dwoma armatami, to by była tragedia. Mogę nie wbić tej dziesiątej rangi, zobaczymy. Tutaj jest oczywiście, mam kilka do wyboru, wezmę taką standardową. I ostatnie świeczuszki. I nie wbiłem, nie udało się wbić 10. poziomu, więc zabrakło mi tutaj chyba tych światełek z tego co widzę. Tak, wszędzie mam piątkę, tylko nie mam tych światełek. No cóż, będę musiał sobie je wygrzebać, a może się nawet uda, zobaczmy. Mam troszeczkę tych ozdób, a wszystkie na przemiał, a co mnie tam. Lecimy na przemiał na wszystko, już nie będę się przebierał jakoś tam ładnie w tym. Wróćmy sobie do naprawy. Twórz, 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 twórz. Zaraz, co ja miałem sobie stworzyć? Oczywiście miałem stworzyć sobie, to są co? Świąteczne niebieskie, czerwone reflektory. Dobra, piąty poziom reflektorów.
Zróbmy sobie te reflektory, tu są reflektory. Zróbmy sobie piąty poziom, losowy, mi to akurat nie zależy, co tam mi się trafi, więc cokolwiek niech będzie. Stwórz dekorację, pyk. Jest piękny reflektorek, tym razem co to mamy? Jedność z mocą. O kurde, ale to brzmi poważnie. No i zobaczmy, czy jedność z mocą da mi tutaj 10. poziom. I cyk, jest 10. poziom bity, więc jednak te 20 skrzynek troszeczkę mi zabrakło. Szkoda, ale mimo wszystko mam już całość. Mam całość i Zośka Litka. Co to są za nazwy? Boże święty, ja powiesiłbym tłumacza za... Nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna, ale nie dawajcie im więcej tłumaczyć swojej gry Wargaming, bardzo was proszę. Dobra, na tym kończymy naszą przygodę, moją przygodę i waszą przy okazji też z paczkami. 20 paczek, w sumie 15 tysięcy golda, trochę kredytów, 200 tysięcy, no i 4 razy KW 220. Myślę, że czy to jest pech, czy nie? Ciężko mi określić, ale mimo wszystko wolałbym ósemeczkę trafić. Nie udało się, może za rok mi się poszczęści, no i przy okazji może będzie coś, co by mogło mi się w garażu pojawić. Tyle z mojej strony, dzięki za wysłuchanie, no i dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wam się wylosowało w tych skrzynkach, czy trafił wam się ulubiony pojazd, no i pytanie, co najbardziej wam tutaj jest dla was wartościowe, czy to są skórki, czy to są właśnie czołgi, a może po prostu liczy się sama dobra zabawa z lekkim hazardem, ale pamiętajmy, bez przesady, wszystko dla ludzi, byle z umiarem. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!